Z tej strony Tadek, witam was w grze ARC Raiders. W dzisiejszym odcinku chciałbym znaleźć oliwki dla naszego kurczaka, dla Złomka, ponieważ żeby go tutaj wytrenować na wyższy poziom, potrzebujemy jedną oliwkę, którą <laughs> już od dłuższego czasu nie mogę znaleźć, ale wiem, że jest miejsce na Błękitnej Bramie, gdzie można to bez problemu znaleźć. Tutaj legowisko kota już miałem parę razy, ale po prostu sprzedałem je z racji tego, że jest ono pokazane często jako błyskotka i nie zwróciłem uwagi i po prostu je sprzedałem, ale to akurat bez większego problemu udawało mi się znaleźć. Więc przeniesiemy się na mapę Błękitna Brama. Ja tylko tutaj zobaczę, czy odpowiednio wszystko mam ustawione. Tutaj teraz bardzo często zabieram ze sobą klucz do włazu łupieżcy z racji tego, że bardzo łatwo jest tym wyjść. Wychodzimy tym natychmiast, nie trzeba na nic czekać i po prostu w momencie, kiedy robię jakieś misje, czy jakieś potrzebę mam wyjścia z czymś, no to to jest dobra rzecz, żeby po prostu z tego skorzystać, po prostu wyjść bez jakiegoś tam problemu. Aczkolwiek raz się już na tym nadziałem, właz otwiera się i dosłownie na kilka sekund. I ja zrobiłem taki błąd, że otworzyłem sobie ten właz raz i odsunąłem się od niego, bo o, mówię, sprawdzę sobie coś tam i dopiero w niego wejdę. Patrzę, właz się zamknął. Dosłownie po kilku sekundach i skończyło się na tym, że musiałem biec do pobliskiego szybu wentylacyjnego. Na szczęście się udało, tutaj możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało. Dobra, my idziemy tutaj na Błękitną Bramę, ponieważ tak jak mówię, tam jest gaj oliwny i plan jest taki, że mam nadzieję, że pojawimy się w jego pobliżu i po prostu będziemy mogli tam od razu ruszyć i wziąć tą oliwkę, czy tam oliwki, zobaczymy. Więc widzimy się na mapie. No i dobra, jesteśmy na mapie, trafiliśmy na mapę prawie 5 minut po tym, jak już się rozpoczęła cała rozgrywka i jest zagajnik oliwny. To jest miejsce, do którego chcemy dotrzeć i które chcemy przeszukać. Oczywiście po drodze ja jeszcze sobie tutaj zobaczę, może coś się uda nam ciekawego znaleźć. Tutaj chyba jeszcze nikogo nie było, ale zobaczymy. Widzę, że kogoś atakują. Zobaczmy, co tam się dzieje. O, wow, nie, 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 kolego. Nie widziałeś mnie. Będzie mi się teraz tu kręcił? Chyba tak. No, przy okazji mamy tutaj gościa. Teraz nie wiem, czy ja powinienem do niego strzelać, czy nie. Co? No chyba przegrał ten gościu z tym. To inny tutaj przegrał. To jest pytanie, bo tutaj gościu jest... Raczej nie chcę tam się z nim... Z tego nie chcę do niego strzelać, ale z drugiej strony nie chcę podchodzić, żeby wiedział, że jesteśmy. Więc po prostu ominę to miejsce. Wybierzemy się, tak jak mówię, po nasze oliwki. Zobaczymy, czy się udaje tam pozyskać. Ciekawi mnie, kto jest w wiosce.
Czasami w tej wiosce jest ten robot taki artyleryjski albo ten skaczący, ale na razie nie widzę nikogo. O, super, mamy drzewko. Będzie? Jedna oliwka, druga oliwka. W sumie dobrze by było tak naprawdę już teraz wyjść z tym. Ale sobie może podarujemy. Czy co, może ja zobaczę? Spróbuję tutaj go rozbić. Byśmy dostali w... Wow! Nawet nie zwróciłem uwagi, że takie potężne TT chodzą w tle. To jest chyba bodajże ten król, czy jakoś tak oni się nazywają. A nie, jest tam coś. Bombardier jest chyba. Tak patrząc teraz. Tak mi się wydaje, że tam jest... O, niedobrze. Dobra, muszę do niego strzelać. Trafiłem. O kurde! Biegnij, biegnij, gościu! Gdzieś nas bombardier jednak wyczaił. Po tym jak zaczęliśmy się z nimi strzelać. Uff. Dobrze, że zauważyłem, że do nas strzela. Bo raczej byśmy długo nie pożyli. No dobra, tak czy siak mamy te oliwki, więc nie musimy tam włazić jeszcze raz. O, czekajcie, gdzieś słyszę skrzynkę. Co tutaj mamy? Granat dymny, bandaże, amunicję. Plan na wenator, broń. Teraz to wezmę tutaj, bezpieczną kieszeń. Dobra, wiecie co? Myślę, że moglibyśmy pójść zobaczyć tutaj w kierunku wioski. Może udałoby się nam znaleźć od razu tą... Nie polanę, tylko tą. No, dla kota te legowisko. To wtedy w razie czego będziemy mieli od razu możliwość zrobienia ulepszenia złomka. Idąc do wioski zauważyłem, że jest kolejny bombardier i się zastanawiam po prostu, czy by tutaj nie wejść. Bo boję się po prostu, że on nas gdzieś tu wyczai, jakbym chciał się przemieścić. I nas po prostu zaora. To mamy wyjście w sumie, ten wzmocniony włas. No nie mam tej poduszki trochę, lipa pod tym względem. Ale dobra, zaryzykujmy. Pójdziemy po prostu tutaj naokoło i spróbuję się tam do tej wiochy dostać. Przy okazji przeszukując po drodze jakieś wraki. Spotkałem dwie osoby po drodze, na szczęście nie chciały walczyć, więc ruszamy dalej. Dobra, zbliżamy się do wioski i teraz trzeba by było ją przeszukać w poszukiwaniu właśnie tutaj tych rzeczy związanych z kotem. Z tego co pamiętam, tam pisał, że to mają być tereny mieszkalne.
Więc liczę, że coś tutaj może się uda nam znaleźć, jeżeli nie zostało tutaj już wszystko sprawdzone, ale zobaczymy. Nie, no na razie tutaj widzę, że chyba tu w tym miejscu jeszcze nikt nie był. My w razie czego tutaj sobie po prostu wyjdziemy tym włazem, ja sobie nawet może go zaznaczę, bo raczej nie będę ryzykował w szybie teraz, bo no mam tą oliwkę i chciałbym po prostu z nią wyjść, a jak jeszcze uda nam się znaleźć tą rzecz dla kota, to już w ogóle. Ogólnie domków tutaj na tym mieszkalnym terenie jest sporo, więc jest to trochę do przeszukania. Ogólnie na mapie też, a propos, można znaleźć mapy z zaznaczonymi takimi przedmiotami, jakbyście chcieli coś konkretnego znaleźć, więc to też nie jest jakimś problemem. Jakiś sklep chyba był. Taśma. Chyba ktoś tu był. A może jest po prostu, albo może jest. Może było tu tak mało rzeczy. 10 minut nam zostało, więc myślę, że... Uuu. Z kimś walczył. To dosyć dawno musiało być, zważywszy na to, że nie słyszałem żadnych strzałów tutaj będąc. Zobaczmy, zapalnik.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing.
Sobie rozłożę. O, to wezmę.
You have 10 minutes to return to Esperanza.
Adrenalina.
I repeat, 10 minutes.
Prymitywne ładunki. Może bym sobie to wziął za coś, ale nie warto. A co leży na ziemi? Części metalowe, części plastikowe, części gumowe. Co tu mamy? Części metalowe jeszcze raz, ok. Granat małego rażenia, ogniwo ARC. No i dobra. My szukamy dalej tego leża dla kota, ale chyba w takim razie tutaj raczej mało prawdopodobne, żeby to było, jeżeli ktoś tu już był. Oczywiście wiadomo, możemy sobie naspamić tutaj... Czekajcie, bo to spadło? Nie, wziął do kieszeni. Możemy oczywiście tutaj sobie naspamić expa, poprzez to, wiecie, sprawdzanie tych nawet otwartych pojemników, co się na pewno nam przyda. No zobaczcie, tu ktoś sprawdzał to. Tamten nie żyje? A, to jest... <laughs> On był na suficie widocznie, a ja strzeliłem w tego na ziemi. Dobra, to mamy kapsuła kleszcza. Pytanie, czy to będzie mi do czegoś potrzebne, jeżeli chodzi o ulepszenia kanister, części plastikowe. Dobra, weźmiemy tego kleszcza. Już się dalej chyba strzelają. Splacera piłka, części gumowe będą z tego. Tu nic, dobra. O, jesteśmy już przeciążeni. I to niedobrze. Tutaj mogą się długo jeszcze strzelać, bo tu jest to wyjście cały czas, chociaż zostało 3 minuty. Raczej jak ktoś nie potrzebuje czegoś konkretnego stąd, raczej by się już chyba wycofywał. Wejdźmy na górę. Ojejku, kawałeczek ja te rolki potrzebowałem użyć. Coś mamy?
O, wyściełana kolba. Odrzut w pionie zmniejszony, odrzut w poziomie mniejszy o 15, rozrzut w momencie strzału mniejszy o 20%, czas potrzebny na wyekwipowanie dłuższy? Czas potrzebny na cofnięcie wyekwipowania podczas... Jest tutaj niby epickie, ale minusy ma spore. Zobaczymy, jak to wygląda. No faktycznie, on to tak jakby sięga po to i dopiero trochę mu to ewidentnie zajmuje. Cików żadnych nie widzę. A na panie skakać też nie wypada. No dobra, idziemy do tego, już w pobliżu wyjścia. Czy możemy zginąć od tego trafienia? No to w ogóle jest jakiś zagajnik jeszcze z drzewkami. No co tu jest? Ogniwo, rdzeń. Wow, wow, nie, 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 kolego. Kurde, muszę zwiewać. Przyspiesz, bo ten rakietowiec mnie zobaczy. Rakietowcem akurat nie ma żartu. 32 metry. Gdzie ten rakietowiec jest? O, widzę go. Nie, nie, idź, idź, idź. O, tu widzę, ktoś dostał w ogóle. Tym najgorszą bronią. Idziemy. Jak on się obróci do nas. Dobra. Zawijamy. No, właśnie gościu. No i tym też kończymy naszą wyprawę. Sporo rzeczy, jak widzicie, nawet takich całkiem ciekawych. Akurat pustych butelek po winie mamy aż 3, no to fajnie. To będę musiał ściągnąć tą wyściełaną kolbę. Zobaczymy, ile jest warta. 17 tysięcy expa, okej. Rekord osobisty.
I dobra, zobaczymy co tam się nam udało zebrać. Warsztat. Złomek jeszcze nie będzie mógł być ulepszony, bo teraz potrzebujemy legowisko dla kota. Po to się chyba wybierzemy na tą pierwszą mapę, zaraz tego, że na pierwszej mapie najłatwiej jest to znaleźć. Tutaj możemy sobie wybrać do mobilności coś. Z tego co sprawdzałem, te dwie rzeczy bardzo średnie są. Początkowo myślałem, że to będzie spoko, ale jak widziałem porównania na necie, no to tak słabo to wypadało, więc myślę, że raczej nie będę w to ładował. To dają twoja maksymalna wytrzymałość jest większa. Ciekawi mnie, jak duże to jest i jak mocno to wpływa. Tutaj mamy mniej hałasujesz podczas otwierania siłą. To sobie weźmiemy. Myślałem, żeby tutaj bardziej przyspieszyć i iść, zwiększa maksymalny udźwig, bo może się to faktycznie przydać. Dobra, i zobaczymy, co mamy. Stacja przedmiotów użytkowych to jest coś, co chciałem ulepszyć, ponieważ teraz jak sobie tutaj zwiększę poziom tej stacji, to mamy dostęp do klucz do włazu łupieżcy i bez problemu możemy te klucze wytwarzać. Ten klucz pozwala nam, jak widzieliście, wyjść bezpiecznie z mapy, co jest mega, myślę, opcją. No nic, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. My się zobaczymy w następnym pewnie jakimś, gdzie będę pewnie znowu coś zbierał i wtedy coś może ciekawego się wydarzy. A na razie to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.